RDC. Magazyn sportowy.
Arkadiusz Błaszczyk, Polskie Radio RDC, to magazyn sportowy. Wracamy w drugiej części. Ze mną w studiu niezmiennie Tomasz Sokołowski.
Witam ponownie.
A dołączył do nas kolejny obiecany gość, był reprezentant Polski, były piłkarz m.in. Legii Warszawa i Pogoni Szczecin. Nie bez powodu wymieniam te kluby. Jacek Bednarz. Cześć, Jacku.
Witam serdecznie. Już tutaj przeszkadzałem ci, jak wchodziłeś, się rozgadałem z Tomkiem, przepraszam bardzo.
Tak, te przerwy generalnie są niepotrzebne, bo tam też się dużo dzieje w trakcie. Legia i Pogoń, słuchajcie, wspomniane, zmierzą się w niedzielę przy Łazienkowskiej. To w ramach 10. kolejki PKO BP Ekstraklasy. To spotkanie o godzinie 17:30. Ale zanim o tym meczu, to wcześniej o tym, co wydarzyło się w tygodniu. Zaległe spotkanie szóstej kolejki. Legia podejmowała w środę Jagiellonię Białystok, który to mecz zakończył się remisem 0-0. Z perspektywy Legii, Jacku, tylko 0-0. Czy z przebiegu jednak wypada ten remis szanować? Jak to wyglądało z twojej perspektywy?
Na pewno to jest sytuacja, w której z gry Legia może powiedzieć, że straciła 2 punkty, a Jagiellonia zyskała 1, bo tych sytuacji, które stworzyli wojskowi, było dużo więcej, po ładnych akcjach, jeśli czegoś brakowało, no to na pewno kropki nad i, czyli gola. I moim zdaniem z gry takie jednobramkowe zwycięstwo Legia absolutnie zasłużyła. Ale ten punkt jest dobry, dlatego że grała z bardzo wymagającym przeciwnikiem, który zaskakuje mnie, bo potrafi grać w tym sezonie mecze takie, w którym dominuje przeciwnika, ale też potrafi wycisnąć z meczu bardzo oszczędnie dobre rezultaty. No, widzę na przykład w Płocku, gdzie mecz był taki na remis, a Jagiellonia jednak potrafiła postawić na te swoje atuty, czyli albo na Pululu, albo Imaza, albo jeszcze na kogoś i w taki nikły sposób, ale jednak punktować. Więc tutaj też tak było, bo miała też swoje sytuacje. I na miejscu Legii, no, euforii bym tutaj nie pokazywał, ale Legia zagrała dobry mecz. To jest akurat też kolejny dobry sygnał. Zagrała wcześniej dobry mecz w Częstochowie. Pechowo straciła tam 2 punkty, bo ten rzut karny kontrowersyjny, powiedzmy, po którym padł gol dla Rakowa, ale dla mnie jakby takim to był też dobry sygnał przed Jagiellonią, że na trudnym terenie to ona grała w piłkę, nie dała się zaskoczyć Rakowowi i potrafiła po prostu przeciwstawić się i w zasadzie 2/3 meczu to ona była bliższa zwycięstwa.
Liczę, że Tomek stanie lekko w kontrze a propos tego, czy ten jeden punkt to dobry wynik.
Okej. Można nawet sumować te dwa spotkania, co już Jacek wspomniał też o Rakowie, że tylko 2 punkty na 6 możliwych i to, co Jacek wspomniał w tych dwóch spotkaniach, Legia no, była lepszym zespołem i w Rakowie, i w Częstochowie grają z Rakowem, i tutaj na Łazienkowskiej grają z Jagiellonią, która 6 ostatnich spotkań w lidze 5 wygrała, czyli też przyjeżdża. I też byłem na meczu właśnie w Płocku i też właśnie takie z Beniaminkiem, z liderem, taki mecz na remis i troszeczkę taka szczęśliwa akcja, kunszt Imaza w polu karnym, żeby ta piłka gdzieś tam odbiła się i on był szybszą nogę miał i wtedy karnej i to wystarczyło, a Płock miał swoje sytuacje. Ja taki pełen troszeczkę, nie to, że obaw, ale wiedząc, jak Jagiellonia potrafi takie mecze grać i poprzedni sezon pokazał, że grając z tymi z Szuba i z Rakowem czy z Jagiellonią, no Legia traciła te punkty, przegrywała te spotkania, a w tych dwóch spotkaniach była zespołem, który powinien zdobyć pełną pulę. Co do ogródka można Iordanescu wrzucić, że w tych dwóch spotkaniach bardzo dobrze w defensywie grała. To trzeba jej oddać, że ani Raków, ani Jagiellonia tych sytuacji nie mieli praktycznie.
Jagiellonia dawno nie miała takiego meczu, że nie strzeliła gola. To faktycznie warto dodać.
Tak, i długo było, oczywiście do przerwy tutaj w tym meczu był też minimalny spalony, a tak to praktycznie strzału na bramkę nie oddała. To też trzeba oddać Legii, że w tym elemencie jest duża poprawa, ale co do właśnie ofensywy, no to już kamyczek do ogródka i to mocny, proste środki, indywidualne, tylko gdzieś pojedyncze akcje ja bym widział, takie pojedyncze akcje, bądź w zalążku, gdzie jeszcze taka w meczu z Radomiakiem mi się rzuciła Elitima akcja, gdzie przejęta piłka, on indywidualnie rozgrywa i uderza i z tego jest pada bramka. Teraz z Rajowiczem, czy to była akcja, że na ścianę zagrana, czy troszeczkę szczęśliwa, ale z tego Elitim znowu miał kapitalną sytuację, żeby Legia prowadziła, bo w słupek trafił. To tutaj nie widzę takiego progresu, nie widzę takich automatyzmów, żeby tu akcje były gdzieś wielopodaniowe, czy w trójkach, w dwójkach, czy w czwórkach, żeby to się zazębiało, żeby ci zawodnicy się rozumieli, bo troszeczkę też jest, to wszystko wygląda indywidualności, a te piłki długie to troszeczkę mi proste środki i nieskuteczne są. I tutaj bym duże pole do poprawy, żeby jeszcze większa jakość była z tego wszystkiego.
No tak, skupiamy się na grze, ale tutaj podejrzewam, że w głowie trenera Iordanescu <clears throat> są te punkty, które trzeba zdobywać, bo sytuacja nie jest komfortowa. Dopiero 7. miejsce w tabeli, a po meczu z Jagiellonią Iordanescu mówi tak.
W dwóch ostatnich spotkaniach straciliśmy 4 punkty. Jestem smutny, zły i sfrustrowany, tak powiedział. No i właśnie, czy frustracja wynika tylko właśnie z braku tych punktów, Jacku, czy ty też niedociągnięcia widzisz jakieś, jeśli chodzi o grę? Czy gra w porządku, tylko punktów nie ma?
Znaczy ja nie byłbym taki surowy wobec trenera jak on sam, dlatego że moim zdaniem no to były trudne 4 dni, tak? Między jednym a drugim meczem, czyli między wyjazdem do Częstochowy i tym meczem z Jagiellonią. To był taki okres, gdzie już niewiele można było zrobić, natomiast według mnie oba mecze Legia zagrała dobrze, momentami nawet bardzo dobrze. To, co akurat podobało mi się, to, że przygotowując się do spotkania wyjazdowego, czyli tego pierwszego w tym dwumeczu, ona bardzo, drużyna sama bardzo szybko zareagowała, bo po pierwszym kwadransie takiego wysokiego pressingu Rakowa Legia właśnie postanowiła nie ułatwiać Rakowowi, tylko trochę zagrała właśnie dłuższą piłką z pominięciem linii pomocy. Potem spod tego pressingu parę razy wyszła, zbudowała jedną akcję, drugą akcję zespołową, po której oddawała strzały, trafiła w słupek, za chwilę padł gol. No i jakby jeśli można być właśnie sfrustrowanym albo smutnym, no to to, że straciła bramkę w sytuacji, w której tak naprawdę kontrolowała sytuację po dosyć, dosyć pechowym zdarzeniu, tak? No, pewnie na 10 ludzi każdy będzie miał swoją własną interpretację tego zdarzenia, po którym Raków dostał karnego. I mimo tego, że zgadzam się z trenerem Legii, straciliśmy 2 punkty w Częstochowie, bo z gry nie zasłużyliśmy na pełną pulę, to do meczu trudnego kolejnego z drużyną, której nie wolno ani na chwilę lekceważyć. Tak jak tutaj Tomek wspomniał, ja też o tym mówiłem, Jagiellonia to jest zespół, w którym są ludzie doskonale potrafiący się adaptować do sytuacji, w której im przychodzi grać. To jest takie doświadczenie, które się buduje nie tylko w lidze, ale przede wszystkim w pucharach, gdzie są bardzo różni przeciwnicy i w bardzo różnych warunkach ta Jagiellonia potrafi grać. I tutaj jakby czuła, że Legia to jest jednak drużyna, która będzie dominowała i tak faktycznie było. I ona znowu postawiła na te swoje atuty, na wyprowadzenie jednego, dwóch ciosów, bo to, o czym Tomek wspomniał, pierwszy strzał Jagiellonia celny oddała, no i chyba tylko jeden celny strzał oddała na bramkę, tak?
Chyba dwa były, ale tak, ale po przerwie chyba, tak.
Jeden był statystyczny, tak? Ale jeden taki, w którym tak naprawdę Tobiasz musiał bronić. To jest spore osiągnięcie gospodarzy, czyli Legii, żeby doprowadzić do takiej sytuacji, tak?
Naprawdę Jagiellonia stworzyła jedną świetną sytuację, po której strzeliła gola, którym był ten spalony. Natomiast no szkoda oczywiście takich meczy, natomiast jakby z mojej perspektywy na samym końcu może być tak, że ten remis, on będzie dobrą sytuacją wyjściową, gdy te oba zespoły spotkają się na wiosnę i już będą walczyły o to, kto się zbliży do miejsca, nie wiem, pierwszego albo drugiego, tak? To nie jest idealna sytuacja, lepiej było wygrać, ale jeśli się nie da takiego meczu wygrać, to nie wolno go przegrać. I to Legia zrobiła.
Tak, jesteście bardzo dzisiaj tacy pobłażliwi.
A jeszcze bym dorzucił, Arku, bym dorzucił do tego, zanim Legia przystąpiła do tych dwóch spotkań właśnie z Rakowem i z Jagiellonią, to była po dwóch porażkach w lidze. Z Wisłą Płock była i z Cracovią. I w tych meczach ona też za niewiele tych sytuacji zrobiła, albo na lekarstwo. Waliła głową w mur z Płockiem po bramce, którą straciła, nie znalazła recepty. Tak samo w meczu z Cracovią popełniła dwa błędy. I można być rozżalonym, że te błędy tylko od razu skutkowały bramką, a sami niewiele zrobili. I to Legia ma problem. To, że tamte mecze przegrała, bo też nie musiała przegrać. Teraz są remisy, a mogła może coś więcej ugrać. No czegoś Legii brakuje takiej serii, żeby nawet po 1-0 wygrywać takie spotkania i ty pniesz się w górę tabeli i w tym momencie stajesz się troszeczkę pewniejszym na boisku i więcej możesz pokazać.
Tak, myślę, że te wyniki tutaj są kluczowe, żeby gdzieś <laughs> piąć się w tabeli, wiadomo. Ale fakt jest taki, a propos już wybiegając do tego, co w niedzielę, że Legia ma permanentny kłopot z punktowaniem z ekipami, które mają aspiracje i to nie jest obecna sytuacja, tylko ona już trwa od dłuższego czasu.
W niedzielę też nie będzie łatwo.
A propos tych drużyn z aspiracjami, to teraz w lidze dwie kolejne takie ekipy na rozkładzie. W niedzielę Pogoń Szczecin, potem Górnik Zabrze, czyli aktualny lider tabeli. Najpierw jednak właśnie w niedzielę starcie z sportowcami, którzy humory mają jeszcze gorsze niż Legia, jeśli chodzi o punktowanie. Dopiero 12. miejsce w tabeli. No i właśnie, Tomek, jak sobie to spotkanie wyobrażasz, bo obie ekipy właściwie potrzebują jak powietrza tych punktów.
No, w obu ekipach może i zmiany. Bardziej większe są chyba w Szczecinie, bo tam zawodnicy dochodzą. Zmiana też i trenera, na którego się, na tego głównego się czeka i też troszeczkę ta drużyna, no właśnie, funkcjonuje, wypuszcza powiedzmy wygraną z Lechią Gdańsk, ale no jeżeli tracisz 4 bramki, no to nie oczekuj, że no u siebie szczególnie. Chimeryczna drużyna, potrafiąca po dwóch porażkach dwa mecze wygrać i znowu przegrać, bo i z Koroną, i właśnie z Lechią Gdańsk, ale też potrafiąca właśnie na Legii w ostatnich dwóch sezonach na Legii remisować. No i wiadomo, to jest nie to taka drużyna, która ma Grosickiego i ewentualnie któryś jeszcze z zawodników, że to jest zawsze, a Legia, co by nie mówić, na każdy, kto gra z Legią, to się tak motywuje, że możesz być tak jak w słabszej dyspozycji i po prostu no, nie masz nic do stracenia.
Mhm.
I to są najgorsi tacy przeciwnicy.
Tak, chimeryczna, nie wiadomo czego się po nich spodziewać. Ostatnio, Jacku, z dwie porażki z Lechią Gdańsk, Tomek wspomniał. Wcześniej z Koroną Kielce. Dlaczego Legia miałaby się obawiać czegokolwiek przy Łazienkowskiej?
Bardzo dobre pytanie. Moim zdaniem niezbyt wielu jednego, tylko żeby właśnie nie poczuć się zapewnie, bo jednak będzie, po tym co powiedział Tomek, bo się z tym zgadzam, będzie zdecydowanym faworytem. Pogoń to jest dzisiaj przede wszystkim trochę indywidualności i ludzie, którzy czekają na wodza, który przyjdzie, który poukłada, który to naprostuje i pozwoli temu pociągowi ruszyć w odpowiednim kierunku. I to jest dobry moment, żeby jeszcze wykorzystać to oczekiwanie nie wiadomo na co. Natomiast oczywiście, jeśli się trochę przeciwnika zlekceważy, no to tam czy Kamil, czy kilku innych zawodników, oni mogą raczej właśnie bazując na tych swoich umiejętnościach jakąś krzywdę zrobić. Ale dla mnie mimo tych dwóch remisów w Legii widać takie dobre sygnały. Bardzo dobrze się wkomponował w drużynę Szymański i to jest też pewnie taki element w grze Legii, szczególnie przeciwko komuś, kto nie będzie faworytem tu na Łazienkowskiej, żeby zabezpieczyć się i nie, żeby jakiś przypadkowy gol nie padł. Tak? On daje nie tylko tą gwarancję, że przed stoperami ten teren wyczyści w defensywie, ale też pomaga w rozgrywaniu. Dobrym sygnałem jest również to, że łapie bardzo dobrą formę Elitim, tak? I to jest taki naturalny lider zespołu. Ta dwójkowa akcja z Rajowiczem, po której wychodzi znowu sam na sam i prawie kończy tak samo jak z Radomiakiem tą akcję, no niewiele mu tam z 2 centymetry zabrakło, to by wpadło i byłby inny wynik i pewnie inne nastroje. Bardzo dobry sygnał dał Urbański. Piękną akcję zrobił, dośrodkowanie bardzo precyzyjne, po tym musiał paść gol. I widać, że po tym takim dołku, gdzie te przydarzyły się dwie porażki w lidze, Legia przed pucharami, inauguracją Ligi Konferencji i też tymi meczami właśnie ekstraklasowymi No, jest na dobrej drodze, żeby zacząć regularnie punktować, poczuć się mocno i za chwilę na tą drugą część rundy jesiennej być faworytem praktycznie w każdym spotkaniu.
Tak, wspomniałeś o Urbańskim. Faktycznie bardzo dobre wejście w ostatnim meczu z Jagiellonią. Sam piłkarz po spotkaniu przyznał w TVP Sport, że czuje się już gotowy na 90 minut. Czy to jest moment, że powinien dostać szansę od pierwszej minuty?
No dał bardzo silny sygnał, więc tutaj akurat Iordanescu, myślę, się z tego cieszy. No bo jego też zagramy teraz z Pogonią, potem 1 października rusza Liga Konferencji i każdy, kto jest gotowy, głodny gry, a on takie sprawia wrażenie, no to się przyda tam, tak? Biczachczjan też widać wyraźnie, że ma wielki apetyt na gola, więc no, będzie czym żonglować, jak będzie potrzeba jakiegoś manewru. I wydaje mi się, że ta właśnie świeża krew już może dać pozytywny efekt w postaci dobrej gry i mam nadzieję asyst i bramek na przykład z Pogonią, a za chwilę taka zbudowana drużyna zwycięstwem zagra w Lidze Konferencji i też wygra, tak?
Urbański do pierwszego składu, Tomek? Już teraz?
No właśnie, no to co wspomniałeś, tam tą akcję jedną, później drugą. Wchodził jako skrzydłowy, ale to taki skrzydłowy, który może grać w środku i to też pokazuje te właśnie umiejętności indywidualne. Ja oczekiwałem, że Bartosz Kapustka zejdzie, a przykładowo jak były te zmiany, że Bartek Kapustka zejdzie, a on wejdzie do środka, czy wejdzie właśnie Weishaupt, wejdzie na skrzydło, a on do środka, że on pokaże, bo to jest jego naturalna gdzieś pozycja, ale też można go tutaj wykorzystać. Ale czy to będzie już na mecz z Pogonią? Możliwe, że tak, ale bardziej się spodziewam, że to będzie mecz ligi właśnie konferencji w czwartek, że on może, niektórzy mogą dostać więcej szans, bo później jeszcze przed kadrą jest ten ciężki też wyjazd do Zabrza, aczkolwiek też jak widzi taką postawę, to dlaczego nie dać Bartkowi Kapustce, bo tutaj w tym środku oczekuję więcej od niego. Elitim właśnie czy w meczu z Rakowem miał tą sytuację, co wchodził w pole karne. Tak samo teraz z Radomiakiem. Elitim jest Bartka Kapustki. No nie widzę jego, nie widzę nawet takich podań ofensywnych, które przyspieszają grę bądź wykańczają. Jego nie ma i tu i właśnie może plus jeszcze Rajowicza bym do tego dorzucił współpracy ze skrzydłowymi niż tylko czekanie na dośrodkowanie czy utrzymanie się przy piłce. No tutaj, no właśnie, to kuleje. Jeżeli to się poprawi, plus zawodnicy, których desygnuje, będą w optymalnej dyspozycji i będą skuteczni, no to Legia tymi właśnie dwoma spotkaniami no napawa to, że jak wejdą na ten właśnie wyższy poziom i skuteczności, no to mogą właśnie się rozpędzić. Ale czy oni właśnie wejdą? To jest pytanie kluczowe.
Kończąc temat Legii, Tomek, wypada zaprosić tylko na naszą antenę w najbliższą niedzielę.
Tak, zapraszam serdecznie, 17:30. Oczywiście my wcześniej na antenę wejdziemy, my z sportowcami, no będzie się działo, liczę, no bo w jednej i drugiej drużynie Są zawodnicy, reprezentanci Polski i to predysponuje. Oczywiście wcześniej mecz jest bodajże Lecha z Jagiellonią, także też klub fajne, widowisko ciekawe dla tego układu, ale tutaj my się skupimy właśnie i zapraszamy na transmisję do Polskiego Radia RDC.
Ciekawa kolejka. Mhm. Zapraszamy jak najbardziej. A jeśli chodzi o pozostałe kluby z naszego regionu, to już dziś Wisła Płock podejmie GKS Katowice i to będzie drugie starcie w tym tygodniu z GKS-em.
Nie wiem, czy się nie wybiorę, jak mi przyjdzie do głowy w ostatniej chwili.
No to jeśli jest taka myśl, to idź za nią jak najbardziej.
Aczkolwiek
Będzie to rewanż, Jacku, za Puchar Polski. We wtorek lepsza była ekipa z Katowic. Trochę zacięła nam się ostatnio Wisła, która już, no wiadomo, nie jest tym sensacyjnym liderem, jest na czwartym miejscu, porażka w Pucharze Polski, wcześniej dwie porażki w lidze. Ten początek sezonu trochę na wyrost.
Nie, ja przypominam sobie nasze spotkanie przed sezonem i przypominam sobie, że tutaj zadeklarowałem, że moim zdaniem, oczywiście oprócz tam frontmana na Mazowszu, czyli Legii, drużyną, która zaskoczy wszystkich, będzie Wisła Płock i ona dalej zaskakuje in plus. Przegrała oczywiście, tak jak wspomniałeś, dwa mecze, ale nikle, po 1-0 i to z nie byle kim, tak? A więc z najsilniejszymi drużynami w Ekstraklasie, gdzie grała jak równy z równym. I nie wróżyłbym jakiegoś złego scenariusza dla Wisły, bo nie spodziewaliśmy się, że będzie wygrywała wszystkie mecze. Na pewno chciałaby znowu zapunktować, bo po pierwsze GKS jest absolutnie w jej zasięgu i to ona będzie faworytem u siebie w tym meczu. GKS ma bardzo dużo problemów, zarówno w bronieniu, jak i w atakowaniu, więc wygląda na taką łatwą ofiarę dla tego nie wyrafinowanego, tylko wyrachowanego sposobu gry Wisły. I ja bym raczej w Wiślakach tutaj właśnie upatrywał faworytów. Jeśli wygrają, no to w połowie rundy jesiennej będą mieli 19 punktów, jeśli się nie mylę, no to będzie doskonały wynik niezmiennie i myślę, że te dwie porażki tam jakiejś rewolucji w nastrojach w Płocku nie mogły wywołać.
Też mi się tak wydaje, bo faktycznie, jak wspomniałeś, przyszły te, no kiedyś musiały przyjść te dwie porażki, ale raz, że z solidnymi ekipami, dwa, że nieznaczne. Jak wspomniałeś, teraz będzie faworytem w meczu z GKS-em Katowice. Trochę gorzej, Tomek, jeśli chodzi o nastroje w Radomiu. Jeśli chodzi o ligę, tydzień temu bardzo ważne zwycięstwo z Piastem Gliwice, aczkolwiek też nie przekonujące. W tygodniu chyba jednak niespodziewana porażka w Pucharze Polski z Zagłębiem Lubin.
Teraz spotkanie z Motorem Lublin na wyjeździe. No i można chyba postawić tezę, że Radomianie nie pojadą tam w roli faworytów.
No właśnie, ta drużyna potrzebuje takiej stabilizacji. Czy to już będzie ten moment, że właśnie, wiadomo, w pucharach to drużyny robią sobie, trenerzy robią rotację tym zawodnikom, którzy mniej grają, którzy ewentualnie są wchodzący, chcą ich zobaczyć w akcji i czasami tak to jest, że akurat w Zagłębiu nowicjusz strzela w dogrywce dwie bramki, ale to mówię, to jest dla Radomiaka potrzebne są punkty w lidze. Z Piastem, no właśnie, to był taki mecz, że no trzeba było go wygrać i czasami po bólach, a no właśnie, czy ta drużyna będzie się pięła, tak jak potrafiła wygrać z Pogonią wyraźnie, tak jak samo z Rakowem, czy akurat trafiła na ich słabą dyspozycję i to wykorzystała, no potrzeba właśnie tego to udokumentować i czy Motor, który też nie przegrywa, bądź remisuje, bądź potrafi wygrać na Zabrzu, to też taka drużyna nieobliczalna jest w swoich poczynaniach. I to tak, wiesz, niby, że grasz u siebie, ale to nie jest właśnie drugi sezon dla Beniaminków, to jest taki właśnie trochę newralgiczny, trochę trudniejszy i to może tak się właśnie spotkać właśnie w przypadku Motoru, ale czy Radomiaka stać?
Mhm.
Mówię, to musimy poczekać, żeby ugruntować ich pozycję.
Tak, niewiele mamy czasu, Jacku, ale pytanie, czy
To jakby szybciutko. Radomiak jest taką drużyną, która potrafi bardzo zaskoczyć atakując. Wygrała z Piastem, któremu oddała inicjatywę, zrobiła sobie dużo przestrzeni i strzeliła bramki, nie kombinując za bardzo, ale wykorzystując dynamikę i umiejętności skrzydłowych. W Lublinie będzie mogła zagrać tak samo, bo to jednak Motor będzie chciał tam grać w piłkę, będzie chciał kontrolować mecz. Jeśli będzie przestrzeń, no to Kapita czy jego koledzy, dysponując szybkością, mogą kilkoma podaniami zbliżyć się do bramki, otworzyć sobie wynik i przywieźć punkty do Radomia.
na to liczymy. Jacek Bednarz, Tomasz Sokołowski. Dziękuję pięknie
Dobrego dnia!
Dziękujemy bardzo.
za rozmowę. To wszystko na dziś w magazynie sportowym. Arkadiusz Błaszczyk. Kłaniamy się nisko. Dobrego weekendu.